Ulotny dotyk muzyki. Tak zatytułowano ekspozycję wystawową obrazów autorstwa Mariana Majkuta. Zaprezentowane w piwnicznych wnętrzach Klubu Literackiego dzieła plastyczne powstały z inspiracji muzycznych. Autor prac, jak sam mówi o sobie, jest miłośnikiem wszelkich sztuk plastycznych i wielbicielem dźwięków muzyki. Te dwa zamiłowania próbował połączyć w jedno, tworząc cykl obrazów. Dla niektórych melomanów to właśnie muzyka opowiada o otaczającym nas świecie i pięknych, ulotnych uczuciach. Dla Mariana Majkuta muzyka była inspiracją. Dostarczyła przeżyć, które przyjęły realną postać namalowanych obrazów.
Muzyka, która zatraca o jakąś włoskość, o jakąś spontaniczność, coś bardziej ona mi żywiołowa, wesoła, to mi bardziej, powiedzmy, jakoś odpowiada, to chyba moja taka natura.
Wernisaż w Klubie Literackim odbył się 15 lutego, a wystawa zatytułowana Ulotny dotyk muzyki czynna będzie do 30 kwietnia.